Witam na kanale Retrownia w ostatnim już odcinku z challenge'u Action pięćdziesiąt dwa, czyli gramy i oceniamy wszystkie gry z tego bardzo super, najlepszego kartridża na świecie. I cieszę się bardzo, że jest to już ostatni odcinek, bo po prostu to jest chyba najnudniejsza seria i najnudniejsze gry, jakie w życiu grałem po prostu ever. Tak, będziemy sobie ogrywać te ostatnie osiem gier, które nam zostały i trochę będę podsumowywał, bo chciałem w sumie zrobić osobny odcinek z podsumowaniem jakimkolwiek, ale nie ma chyba najmniejszego sensu, bo, no bo wszystko już wiadomo, że po prostu no tutaj nie ma nic, co by y, się dało grać. Zaczynamy od gierki Boss, sprawdzimy, czy w tej grze jest boss. Także, o, widzę, że zaczyna się dobrze. Biegamy jakimś jaszczurem z shotgunem. Już nawet muzyczki się nie chciało robić. Aha, dobra. Dźwięki z... Widzę, że zerżnięte z tego, z tej pierwszej gierki o smokach. Co ja mam tu zrobić? Przepraszam bardzo. Aha, już jest game over. No dobra, starczy już tej gry. Gra jest niegrywalna. Dzisiaj będziemy również szybko już oceniać, bo, bo po prostu nie ma najmniejszego sensu. Dam się tutaj zabić tylko, żeby nie musieć czekać, aż to piękne intro znowu się po prostu yy, przeleci. Didant. No dobra. Mamy coś. O! Możemy sobie przechodzić przez ekran. Coś na wzór yy, starej stonogi może, ale to w sumie też nawet ciężko powiedzieć. I nie chodzi mi wcale o Zbigniewa. Aha, oni mogą też tutaj zejść. Jak ja mam ich zabić teraz? Przepraszam bardzo. Dobra. Nie będziemy przeciągać. Proszę mnie zabić. I kończymy tą grę. Tutaj dłużej się ginie niż się gra tak naprawdę. Ogólnie mi naszła jeszcze taka historyjka, żeby cokolwiek tutaj powiedzieć w ogóle o tym kartridżu. No na serio nie mogę zginąć nawet. No zabijcie mnie.
Dobra, bo widzę, że się zrespiły same moby, które strzelają w boki tylko. Także reset, a ja wam opowiem taką historię. Sobie wyobraziłem, że jest ten rok tam dziewięćdziesiąty pierwszy czy dziewięćdziesiąty drugi i, i sobie gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych żyją takie, o, dziewięćdziesiąty pierwszy. Żyją sobie takie rodziny. Jedna to jest taka, taki, taka przeciętna amerykańska rodzina, tam mają sobie tego Nesika i generalnie ojciec też lubi sobie pograć z synem w gry. Także tam się dogadują, kupują razem sobie jakieś fajne gry za pięćdziesiąt dolarów, jakieś Super Mario, czy tam jakieś inne ciekawostki, ale obok żyje taka rodzina, wiecie, taki, taki bogoli, taki, że w ogóle ojciec się nie interesuje synem i nic, ważne, żeby tylko było kupę kasy na wszystko wydane. I ten ojciec kupuje, po prostu się dowiaduje, że tamci kupują gry za pięćdziesiąt złotych, takie biedaki, no to ja kupię mojemu za dwieście Action pięćdziesiąt dwa i tamtym oczy wyjdą. No i dalszą część tej historii to już możecie sobie dopowiedzieć sami, kto na tym lepiej skorzystał. <clears throat> Ale tak sobie to wymyśliłem. Lecimy dalej, mamy czterdzieści siedem Humbo. Humbo's Adventures. Super. Aha. Dobra. No widzę, że od razu game, game over po pierwszym zginięciu, także sympatyczna gra. Już widzę, że nie możemy tutaj strzelać w żaden sposób. Ale patrzcie, tutaj jed-, jeden up zebrałem. Dobra. Ale ten jeden up to chyba mi tutaj w niczym nie pomoże. Aha. Dobra, jeszcze raz chcę w to spróbować. Bo ta gra może mieć jaki... Aha. Chciałem powiedzieć jakikolwiek potencjał, tylko... Tutaj ciężko się przeskakuje w ogóle. Dobra, czy mogę... A, mogę w locie. Dobra, nie, nie biorę tego jeden up. Mam w dupie. Oj, tu zlamiłem teraz. Jeszcze jedno podejście, bo to jest grywalne. Uwaga, uwaga. Na zakończenie dostaliśmy coś, co się, w co się da grać. Tego dynamitu to chyba raczej nie będę próbował podnieść, bo w tej grze zawsze wszystko zabija. O, jest jeden up. Spróbujmy chociaż do trzeciej planszy dojść. Muzyczka strasznie ryje beret, ale no. Ojej. Ojej, jej. Jeszcze raz.
Pyk, pyk, patrzcie, jaki dobry jestem. Tu mam nadzieję, że jest przynajmniej dziewięćdziesiąt dziewięć leveli, bo inaczej by było króciutko troszkę. Aha. Dobra. Starczy. Aha, ja w ogóle przy tej drugiej grze nie wystawiłem oceny. Także przy drugiej grze dajemy również D, a tutaj dam takie C z minusem. A nawet w sumie dam zwykłe C, wiecie, bo, bo nawet bym sobie w to jeszcze pograł chwilę, po, poćwiczył. Także za, miłe zaskoczenie. czterdzieści osiem, Time Warp. O, tam coś było jeszcze, tickets. Aha. Aha. Ja mogę tymi paluszkami psztryczki dawać. <laughs> Dobra. Nie mam dobrego refleksu. Nie wiem, co ten napis time ma oznaczać. Zapewne jak, po prostu jak tworzyli te gry, właśnie, bo ostatnio też się zastanawiałem tak między, między odcinkami mm, nad tymi tytułami, kto w ogóle te tytuły tworzył, czy one w ogóle mają jakieś połączenie z, z samą grą, czy, czy tak sobie po prostu randomowo tam wymyślali. I tu pewnie, żeby coś tam do tego time pasowało, to dodali napis time i no i jest gra o time. No dobra, ale ona chyba nie ma końca, ale widzę, że są, jest punktacja. Szkoda, że skakać nie można. Bo ja bym sobie poskakał. Oj, teraz ktoś tu do mnie dzwoni. Dobra, chwila przerwy. Okej, jestem z powrotem, miałem telefon niespodziewany. Także nie gramy w to więcej. Dam tej grze również ocenę C minus, bo da się grać w to. Oczywiście się nie chce grać, ale da się. I przechodzimy już do gierki Jigsaw. Co nas tutaj czeka? O, mamy jakiegoś sympatycznego pana Montera, który strzela chyba z pistoletu na gwoździe. Aha. Dobra. Ej, no co jest? Ja do, nawet do krawędzi nie mogłem podejść tam. Dobra. Jeszcze raz chcę spróbować, ale chyba niegrywalna gra. Totalnie. No nie, nie, niegrywalna gra. Także tyle sobie zobaczyliśmy. To jest kolejne moje zastanowienie się nad sensem w ogóle istnienia tego kartridża. Ocena oczywiście D, nawet z minusem, bo się nie da nawet przejść, nie wiem, przez pierwszego potworka. Że ktoś tą grę stworzył, tak? I, i on nawet jej nie sprawdził. Naprawdę. Trzecia gra od końca, Ninja Assault.
O, patrzcie, co tu się dzieje. Jestem ninja. Ninja. O, nie wierzę, są dźwięki ludzkie, w sensie jakieś takie modulowane. Aha, go wypchnąłem tak za ekran, że cały świat przeleciał i wyleciał z drugiej strony. Kurde, Ninja Gaiden to się chowa. Tyle wam powiem. Wow. No ten pies wściekły to trochę za szybki chyba. Muszę jak najdalej od ekranu iść. Aha. Teraz mnie pies nie zaskoczył. Pła, pła. No, tak myślałem, że gościa wypchnę za ekran. Teraz pewnie pies wyskoczy, a nie. Teraz pirat. Rudy w dodatku. Czemu on na boso chodzi? Się przeziębi i co? Ale nie mogę z tego, że jest dźwięk jakikolwiek tutaj. Ale jak się bije, to aż muzyczka się wyłącza. Za dużo by było naraz. Cała moc obliczeniowa dla modulatora dźwięku idzie na, na te pła. No ale, ale patrzcie, da się grać. Jest tylko pytanie, czy jest jakikolwiek sens grać, bo na razie nie ma końca planszy, nie ma bossa. Pła. Dobra, chyba nie chcę kontynuować już tej przygody fantastycznej. A, ja mogę się w ogóle poruszać jeszcze góra-dół. To, to nawet nie wiedziałem. Hop. No dobra, no już starczy tej gry. Tu już się nic nie wydarzy prawdopodobnie. <laughs> Dobra. Muszę zresetować niestety, bo za długo to będzie trwało. Ale gra otrzymuje C minus. Generalnie mam tutaj karteczkę prawie z wszystkimi ocenami. Tylko zgubiło mi się pierwsze dwanaście, nie wiem gdzie. I tak naprawdę jak na to spojrzeć, to na przykład w ostatnim odcinku tylko dwa razy C było, tak to same D. W odcinek wcześniej było dużo C, no ale z kolei w tym odcinku... A dobra, mało ważne. Nie ma sensu tego podsumowywać. Jak wam powiem, to... Aha, tu muszę ten paseczek zlikwidować, bo będzie przeszkadzał. Robbie and the Robots.
O, kolejna fenomenalna gra. Powiem wam tako, taką, taką moją konkluzję, że graliśmy już w różne średnie gry. Aha. Graliśmy w Poldka, graliśmy w Detektywa Rutkowskiego. Kiedyś sto lat temu grałem też w, w E T na kanale. I wam powiem, że obojętnie jakie te gry wcześniej nie były, no może poza Poldkiem, bo Poldek strasznie wkurzał. Ale to jeszcze jest inny rodzaj, powiedzmy, emocji, tak? Bo, bo przy pozostałych to głównie się śmiałem, ale na przykład Detektyw Rutkowski bardzo przyjemnie mi się grało. I w Poldka grałem nawet, powiedzmy, że y, z chęcią. A tutaj autentycznie od drugiego odcinka czujesz takie zażenowanie po prostu graniem w tym, w to. I, i po prostu jest taka złość, że w ogóle coś takiego ktoś stworzył, że zdecydowanie jeżeli chodzi o jakąś taką, po-, jakieś podsumowanie, to jest to naj-, zbiór najgorszych gier po prostu, jakie ja kiedykolwiek grałem. I to praktycznie każda z osobna by była na tej liście <laughs> bardzo wysoko. Tak w sumie myślałem, że w pierwszym odcinku się nad Uzem rozczulałem, no ale potem jak pomyślałem, no to ta gra i tak jest nadal bardzo beznadziejna, a, a i tak wyszło jak wyszło, że dałem jej ocenę B. No ten Robi Robots dostaje C minus, bo da się grać, ale nie wiadomo o co chodzi. I na koniec gramy w tytułowego Cheetahmana, który miał być tutaj takim kołem zamachowym tutaj całego przedsięwzięcia i po prostu miało to pociągnąć całą sprzedaż. Patrzcie, to jest normalnie intro. No, historia niesamowita. Znalazł się w zoo. No rewelacja, normalnie. To chyba na to naprawdę poszło jakieś dziewięćdziesiąt siedem procent budżetu i dwa procent na U Z A, a jeden procent na wszystko inne. Action Game Master. Du, du, du. Na pierwszych dwóch levelach musimy coś tam zrobić, używając tych pałek śmiesznych. No dobra, ale...
Aha, dobra. Jest muzyczka, postać jest względnie duża, taka, że nawet mogłaby się podobać, tylko nie wiem, dlaczego głową nie rusza. Wow, to jest drabina? Aha, ale to jest taka drabina donikąd. <laughs> A nie, trzeba było dojść najpierw do końca ekranu, żeby można było wejść. No to patrzcie, to tutaj jest faktycznie coś zastosowane, jakieś yy, pomysły, tak? Zaimplementowane jakieś różne motywy, wchodzenie po drabinie, nawalanie pałką, było intro. No spróbujmy przejść chociaż jak najdalej. I tak w, tej grze, w tym odcinku jest mało yy, gierek. O, jestem na drugim levelu, patrzcie. Wow, tu mogę skakać. Ale bajera. Tylko pytanie, mam iść na dół, czy? Aha. Tu, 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 tu. Czy to był jakiś mały Stalin? Właściwie to wam powiem, że ja nie wiem, czy ja dostaję obrażenia, czy ja ich zabijam. Ej, to faktycznie małe, grube Staliny tutaj chodzą. O nie, nie, nie. Ten, ten, ten go na pewno nie ja zabiłem, tylko on mnie trafił. Nie no, Cheetah Man to jest kozak. Gdzieś coś mi kiedyś yy, umknęło z tym Cheetah Manem, że to miała być taka kolejna super amerykańska maskotka, jak tam wiele innych. Typu, nie wiem, tam Żółwie Ninja, czy Motomyszy z Marsa i te wszystkie takie dziwne rzeczy. Że miał być yy, właśnie bajka taka w telewizji. No ale jeżeli pierwszy raz widzicie tą postać, to znaczy, że się nie udało. Nie, zabił mnie boss. Ja chcę jeszcze raz tam. Patrzcie, co ja robię teraz. Tu, tu, tu. Zbugowałem całą grę. No, ale ja nie mogę tak sobie tutaj się podkładać. Muszę uważać.
Bo nie ukończymy Cheetahmana, jak nie będę uważał. A tam była jakaś informacja, że przez dwie pierwsze plansze mam używać tych pałek do zabijania i właśnie jestem ciekawy, co potem, no bo to mam nadzieję, że jest bardziej rozbudowana rzecz. Dobra, tu gdzieś zaraz ten boss powinien być, tak? A, jeszcze najpierw gruby Stalin. Normalnie się wciągnąłem. Dobra, dawać mi tego bossa. Jest. I co on, co on robi? Czy on tylko skacze bez sensu? Chyba tak. Ale ja nie wiem, czy ja go trafiam, czy co ja z nim robię. <laughs> O, jakiś dźwięk wydał. Czyli chyba go trafiłem. Dobra, mamy na niego taktykę. Chyba. Mam tylko nadzieję, że on mnie nie będzie trafiał też w ten sposób. Yes! Herkules! No to dobrze. Teraz gramy Herkulesem, który napierdziela pięśćmi. A te kwadraciki to już widzieliśmy dzisiaj w innej grze. O. O. Dobra, olewam ten, ten kwadracik. O, i tych niebieskich glutów też z Uza kojarzymy, także tu już jest po prostu zbiór wszystkich, <laughs> wszystkich postaci z wszystkąd, widzę. Chyba nadepnąłem na, na młotek. Nie można nadeptywać na młotek. Nie, no dobra. Myślę, że starczy już tych głupot. Niech mnie pozabijają. I na szczęście kończymy już to. Tak jak mówiłem chyba w poprzednim odcinku, będę chciał spróbować nagrać Maxa Payne'a, czyli przejdziemy do czegoś od razu top. Yy, bardzo fajna gierka, mam nadzieję, że wszyscy w sumie znają, a jak ktoś nie zna, to pozna. Spróbuję ogarnąć z polskim yy, tym dubbingiem, bo tam były fajne dosyć te komiksy i w ogóle te, te wszystkie kwestie. Także teraz będę musiał sobie z tydzień odpocząć, a potem spróbujemy pograć w Maxa Payne'a. Także dajcie mi znać, yy, czy będziecie oglądać Maxa Payne'a, czy nie będziecie oglądać. Możecie coś zaproponować innego, może jeszcze coś tam zmienię plany. A teraz już dziękuję za obejrzenie tej najgorszej serii na świecie i widzimy się w kolejnych seriach. Cześć!